Te widoki są zaskakująco zwyczajne. To, co widać przez te okna, pewnie zdziwi wielu oglądających, jak bardzo nie różnią się one od naszych widoków. A mimo to pozycja tych ludzi, którzy posiadają te widoki, znacznie różni się od pozycji zwykłego, szarego człowieka. Te widoki władzy, projekt Konrada Pustoły, projekt fotograficzny, porusza kwestie związane z pozycją. Pozycją polityczną, ekonomiczną, władzą symboliczną, bo tutaj są także fotografie przedstawiające widoki z okien ludzi kultury.
Odzyskiwać miasto nie znaczy tylko od kogo je odzyskać, ale dla kogo. Miasto rozumiemy jako przestrzeń dynamiczną, wspólną. Miasto rozumiemy, miasta w ogóle. Tutaj robimy projekt na przykładzie Krakowa i w Krakowie w konkretnych kontekstach, ale miasto rozumiemy jako strukturę dynamiczną zmieniającą się, jako strukturę, w której jest nie tylko jedno miasto, ale wiele równoległych miast, wiele różnych komunikatów przenikających się, zazębiających się i czasem mamy jeden, dwa wizerunki miasta. My staramy się odzyskać także te pozostałe za pomocą publiczności wytwarzania pewnych społeczności. A więc odzyskiwanie miasta, odzyskiwanie przestrzeni, ale także odzyskiwanie ludzi. To odzyskiwanie różnego potencjału, chociażby potencjału materialnego, poczynając od art recyklingu, a kończywszy na odzyskaniu pewnych haseł politycznych, wartości politycznych, po prostu bycia podmiotowości w przestrzeni.
They are the most interesting and most beautiful towers I've seen in Krakow. Some of them have been inspirations and others have been also interesting, like the two chimneys at the power station outside. You never know what is going to happen. So if some seismicity would happen now, we would surely see that in these two buildings, because they would be shaken and then the oscillation would be even much bigger. Yeah. So surely we are somehow looking on a seismograph as well when we are looking to that. But not only, it's also, it's wind, it's It's a building, it's a skeleton Winkitech.
Wszystko, co chcemy, zmieniamy, a tylko po to, by w najpiękniejszej bajce być. Wszystko, co chcemy, zmieniamy, a tylko po to, by w najfajniejszej bajce być.
Zakład Odzyskiwania Miasta to kolektyw kuratorski, którego projekty umiejscowione są głównie w przestrzeni publicznej i którego celem jest postawienie bardzo wyraźnie pytania o to, do kogo należy przestrzeń publiczna i na jakiej zasadzie możemy z niej korzystać. Stąd nie tylko w tym cyklu projekt Konrada Pustoły Widoki Władzy, ale także Pamiętajcie o ogrodach, znakomity projekt dotyczący zamkniętych ogrodów należących do kościoła i niedostępnych dla mieszkańców Krakowa. Dopóki nie rozmawiamy o tym, dopóki nie stawiamy tego pytania, może się okazać, że jest ona przestrzenią zamkniętą. Lata 90. i początek XXI wieku w Polsce to jest jednak bardzo mocny dominacja poczucia własności, głównie ze względu na to odbicie się po 1989 roku. Nasze poczucie bezpieczeństwa także było do tej pory bardzo mocno związane z poczuciem własności, stąd osiedla grodzone, stąd coraz większa dominacja władzy ekonomicznej w przestrzeni publicznej, stąd grodzenie przestrzeni wewnątrz miasta, które do tej pory były przestrzenią wspólną. Można było przejść przez podwórka, dzisiaj nie można.
To, co jest podstawą wszelkich zmian społecznych, zmian kulturowych, to magnesowanie pewnych postaw, ognisk, i one wtedy tylko zaczynają funkcjonować. Mamy wrażenie trochę, że Kraków, który jest pełen wszelkich inicjatyw, jest jednocześnie miastem bardzo spolaryzowanym. Wiele inicjatyw kulturalnych działa zupełnie osobno, choć przyświecać im może bardzo podobna bądź jedna idea. Druga strona jest też taka, że gdy przyjeżdżasz do Krakowa i jesteś obywatelem, mieszkańcem Notterdamu czegoś, wizerunek, który otrzymujesz, to jednak miasto martwych artystów. A wiemy, że to nie jest prawda. Wiemy, że jeżeli nie masz znajomych na Facebooku albo nie udasz się w konkretne miejsce do jakiegoś wydziału promocji, to nie trafisz na to, co właściwie wytwarzać może kolejną zmianę. Nie poznajesz tego miasta żywego, nie tylko tego zbudowanego, jednego dominującego wizerunku. I chodzi nam o właściwie też zainicjowanie takiego elementu.
I think it's a very beautiful building, actually, and I think that one has not only to see it as a ruin, and I mean, ruin is something beautiful anyway. So I think that looking to a ruin doesn't mean always failure. It means so much more. And I think the building has grown into a character because of being unfinished. I learned that since they stopped working here, I think this is more than 30 years, 40 years, almost 40 years ago. No, 30 years. 30 years ago, there's been a guard every day, 24 hours, 7 days a week. I mean, leave it as it is. It's a beautiful, especially together with Wenkitech, tells so much. I mean, maybe, no, I think just leave it. It's perfect.